Patrzę, jest tutaj trzech, jest tutaj trzech, to dołóżcie jeszcze po trzech i lecimy z kolejną walką. Panie i panowie, przed wami Denis Bad Boy Załęcki! O, nawet to kopnięcie, które nie weszło, jest bardzo mocne. Mam ochotę zejść z tej sceny, panowie i panie. No siła jest naprawdę gargantuiczna. Dobrze, że zmienili stronę. Byłem za blisko akcji. Te ciosy wyprowadzane całymi seriami z bardzo dużą agresją. No i wiadomo, że kiedy przeciwnika się nie lubi, ta agresja jest jeszcze większa. Pytanie, czy Denisowi to pomoże, czy raczej przeszkodzi. I widzimy też tutaj te low kicki, które mogą być w jego wykonaniu potężną bronią. No, tylko widzę, że nawet tutaj w tym media treningu te rękawice ci przeszkadzają. Troszkę cię spowalniają. Powiedz mi, czy przede wszystkim, to jest bardzo ważna informacja, bo tego jeszcze nie wiemy, czy walka będzie kontynuowana na zasadzie 1 na 1, czy jednak 2 versus 1?
Pierw rozpierdam Alana, później bijemy się 2 na 1.
Okej.
Feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up.